Najdziwniejsze i najbardziej niewiarygodne znaleziska w lesie. Lasy pokrywają naprawdę ogromny obszar naszej planety, a większości z nich nie udało się jeszcze zbadać. Dlatego spacerując po lesie lub jakiejś zarośniętej dziczy, można natknąć się na najrzadsze, tajemnicze, a czasem cenne rzeczy lub zupełnie niezwykłe krajobrazy. Dziś porozmawiamy o najdziwniejszych i najbardziej niesamowitych znaleziskach, na jakie ludzie trafili w lesie. Niewidoczne rzeźby. Lasy Szkocji od dawna są ulubionym miejscem wypoczynku zarówno lokalnych mieszkańców, jak i wielu turystów. Spacerując po lesie nad jeziorem w pobliżu szkockiego miasta Aberfoyle, niczego nie spodziewająca się osoba może się bardzo przestraszyć. To tam, przy leśnej ścieżce, da się zobaczyć upiorne postaci ludzkie, ledwo widoczne przez liście i gałęzie. Nie, to nie duchy, jak mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. To dzieło szkockiego rzeźbiarza Roba Mulhollanda. Swoje kreacje tworzy z półprzezroczystej akrylowej pleksji, która ma doskonałe właściwości zniekształcania odbicia światła, tworząc efekt częściowej niewidzialności. Tych sześć naturalnych rozmiarów postaci ludzkich ma tendencję do nagłego znikania lub pojawiania się w zależności od punktu widzenia obserwatora. Artysta wzorował sylwetki rzeźb na swoich przyjaciół i znajomych. Tylko wyobraźcie sobie, że w pewnym momencie w lesie widzicie jakąś postać, która po chwili znika, a tylko gałęzie i liście kołyszą się w miejscu, gdzie sekundę temu można było zobaczyć człowieka. Scena niczym z horroru. Rzeźby Roba idealnie wpasowują się w leśny krajobraz, dlatego to miejsce w Szkocji stało się bardzo popularnym miejscem wypoczynku, zaś rzeźby pełnią rolę pewnego rodzaju atrakcji. Ot co rozrywka dla turystów. Bogate drzewa. Słyszeliście kiedyś o drzewkach pieniędzy? Na pewno tak. Jeśli myślicie, że to wszystko bajki dla małych dzieci, to najpierw zobaczcie ten las w Szkocji. Z pni drzew wystaje po prostu ogromna ilość monet. Zdziwieni? To prawdziwe monety. Ten las nazywa się Peak District. Jeśli jesteście fanami wszystkiego, co niezwykłe, warto odwiedzić to miejsce. Co do samych monet, tak naprawdę nie wyrastają one z drzewa, ale są wbijane w powalone pnie przez przechodniów za pomocą kamieni. Istnieje legenda, że jeśli wbije się monetę w pień, przyniesie to szczęście, a jeśli pomyślicie życzenie, na pewno się ono spełni. Samolot. Znalezienie samolotu w środku lasu, jak się okazało, nie zawsze musi mieć związek z katastrofą lotniczą, zwłaszcza gdy poszukiwania podejmują tak kreatywni i pomysłowi ludzie jak Bruce Campbell z amerykańskiego stanu Oregon. Pewnego razu, idąc przez las, odkrył ogromny stary samolot, który, jak się okazało, był przygotowywany do złomowania. Nie wiadomo tylko, dlaczego samolot znalazł się w leśnym gąszczu.
Bruce postanowił zakupić ten duży samolot i zbudować w nim swój dom. Pracował nad tym projektem przez wiele lat, mieszkając w pobliżu w furgonetce. Gdy jego tymczasowe schronienie zaatakowały myszy, Bruce musiał przenieść się do starego samolotu. Campbell posprzątał go wewnątrz i umył na zewnątrz, a następnie ustawił samolot na betonowych filarach z podjazdem. Na zewnątrz mężczyzna zostawił wszystko tak jak było, ale wnętrze przeprojektował, by samolot nadawał się do codziennego życia. Miejsca na pewno nie zabraknie, pokład ma powierzchnię 350 m2. W środku znajdują się dwie toalety, ale najfajniejsza część to prysznic, który zbudowano z arkusza PCV ze spinaczami wkręconymi w cylinder w pobliżu ogona samolotu. Campbell zbudował własny system kanalizacyjny i elektryczny oraz zastosował oryginalne światła LED, aby były bardziej przyjazne dla środowiska. Bruce nie zamierza na tym poprzestać, planuje jeszcze bardziej ulepszyć projekt swojego domu w samolocie pośrodku lasu. Cieszy się również ze wszystkich turystów, którzy przyjeżdżają tam, aby na własne oczy zobaczyć tak niezwykłe znalezisko. Wieloryb. Natura czasami naprawdę potrafi zaskoczyć. W 2019 roku w tropikach Amazonii znaleziono wieloryba. Biolodzy od dawna próbują rozwiązać zagadkę, w jaki sposób ciało tego zwierzęcia trafiło do dżungli. Ssak leżał na wyspie Marajo w gęstych lasach namorzynowych, przez które bardzo trudno się przedostać kilka metrów od wybrzeża. Jak się okazało, wieloryb był rocznym dzieckiem. Spekuluje się, że zwierzę mogło umrzeć po spożyciu plastiku z oceanu, zanim fale przeniosły go na brzeg dżungli. Wieloryby można spotkać u wybrzeży Brazylii, ale zwykle pływają znacznie dalej na południe, a poza tym w innych porach roku, najczęściej od sierpnia do listopada. Tak więc znalezisko wydaje się naprawdę wyjątkowe, jak na luty i odległość 1000, a może i więcej kilometrów. Eksperci nie znaleźli zwierzęcia od razu, przyciągnęły ich tam stada ptaków. Podczas badania zwłok wstępnie ustalono, że wieloryb zmarł na kilka dni przed ujawnieniem jego ciała. Niewiele wcześniej w tych miejscach nastąpił przypływ, który najwyraźniej wyrzucił zwierzę w tropikach. Naukowcy muszą jeszcze ustalić, co dokładnie było prawdziwą przyczyną jego śmierci i dlaczego wieloryb znalazł się tak daleko od wybrzeża. Buty. Nikt nie wie dokładnie, jak zaczęła się historia drzewka z butami. Dawna tradycja rzucania butami na duże drzewo jaworowe w Midland w stanie Indiana to dziś prawdziwa legenda. Najbardziej prawdopodobnym wyjaśnieniem takiego odkrycia w lesie według lokalnych mieszkańców wydaje się to, że pewnego razu grupa nastolatków wyszła ze stawu i poszła do domu boso, rzucając mokre buty na drzewo. Obecnie są tam setki butów, trampek i różnego rodzaju kapci. Skrzyżowanie diabelskiej kotliny i drogi rycerskiej, gdzie rośnie drzewo, to bardzo spokojne miejsce. Ciszę zakłóca tylko od czasu do czasu ryk krów i odgłosy ptaków wzlatujących w niebo. Stare buty zwisają z drzewa niczym owoc w najzwyklejszym lesie. Dlaczego tak się dzieje? Według miejscowej legendy szczęście przychodzi do tych, którzy wrzucają parę starych butów na drzewo. To wszystko oczywiście brzmi szalenie, ale wygląda całkiem imponująco.
Stare lalki. Nic tak nie przeraża w horrorach jak wyprawa do lasu, gdzie mogą czaić się duchy i dziwne stworzenia. W pewnym lesie turyści znaleźli całkowicie opuszczony dom pełen przerażających lalek. Lalki w ogromnych ilościach wisiały też na pobliskich drzewach, jakby była to egzekucja. Jak już wiecie, wygląd plastikowych zabawek pozostawia wiele do życzenia. Z biegiem lat zawilgotniały, pokryły się pleśnią, wyblakły i straciły niektóre części. Dominują tam więc lalki jednorękie i jednonogie, patrzące w dal pustymi oczami. Setki takich zabawek wywołują strach i niepokój wśród odwiedzających ten las. Niektórzy turyści twierdzą, że wzrok zabawek czują w każdym zakątku tego lasu, więc lepiej, aby dzieci i ludzie o słabych nerwach tam nie przyjeżdżali. Mamy nadzieję, że to wideo było dla Was przydatne i interesujące. Możecie je polubić, zasubskrybować nasz kanał i podzielić się opiniami w komentarzach poniżej. Przed nami jeszcze sporo ciekawych materiałów. Do zobaczenia wkrótce.